Cześć, witam Was po raz kolejny. Dzisiaj chciałem Wam pokazać domowy patent na wyciąganie zapieczonych wtryskiwaczy. Tu mamy Jeepa z silnikiem dwa i pół C R D I, C R D może nawet tak. Będę zdejmował kolektor ssący. On tutaj jest akurat nie z całą pokrywą, z wałkami. Trochę słaby temat, no ale cóż. Żeby to zrobić, muszę wyjąć wtryski. Oczywiście wszystkie wtryski stoją. Dwa są wyjęte, można powiedzieć, bo wyjąłem. Dwa jeszcze zostały. Wyjmuję ich sam. Na razie próbuję to domowym sposobem. Jeżeli mi się nie uda, będę musiał kogoś zawołać, żeby mi ich wyjął na prasie. Odkręcamy cewkę we wtrysku. Zobaczcie. Nad tym walczyłem godzinę. Tak był zardzewiały, ale go wyjąłem. To jest mój patent na wyjmowanie wtryskiwacza, czyli zwykły klucz, dospawana nakrętka na cewkę. To jest jedna część patentu. A druga część to jest udar. Uderzamy udarem i podciągamy ciężarkiem. Za chwilę Wam pokażę, jak kolejny wtryskiwacz wyjdzie. Trwa to około trzydziestu minut, bo wtryski nawet nie chcą się ruszyć, bo one rdzewieją w tym miejscu. Ale za trzydzieści minut walki opłaca się, prawda? Bo średnie wyjęcie wtrysku przez firmę, która się tym zajmuje, to jest około trzysta złotych, czyli łatwo sobie policzyć. Cztery wtryskiwacze to macie tysiąc dwieście zeta. Jak wyjmę ten drugi, to Wam pokażę, bo teraz potrzebuję dwie rączki, a jedną nie dam rady tego robić. Kolejne trzydzieści minut i kolejny wtrysk. Zastosowanie mojego penetrantu i mojego patentu. A właśnie wyjąłem trzeci. No to tak jak mówiłem, pierwszy mamy wyjęty moim sposobem. Drugi też mamy wyjęty. Trzeci też wyjąłem. Walczymy na czwartym.
W taki sposób to się robi. Tu musiałem odchudzić mój klucz, bo nie mamy akurat nie miejsca, bo jest ściana grodziowa. Ale i tego pokonamy. Jak wam powiedziałem, tak zrobiłem. Czwarty wtrysk jest wyjęty. Czyli warto się wyposażyć w taki klucz, yy, młotek jak ja mam. I sami bez problemu wyciągniecie te wtryski. Proszę bardzo. Wszystkie wtryski zostały wyjęte. Domowym, prostym sposobem.